Ustalmy podstawowe fakty co do elektryka, którego Wam tu pokażę. Motocykl ten nie jest dostępny w Polsce. Nie wiadomo też, czy kiedykolwiek będzie. Oczywiście można go kupić na przykład przez AliExpressy i tym podobne strony lub jak ktoś woli z terenu Europy. Jest dostępny między innymi w Austrii, bo stamtąd właśnie przyjechał mój sprzęt testowy. Jest to oczywiście chiński cud techniki i pochodzi od stażowo bardzo młodej firmy. Niemniej, jak już to kiedyś mówiłem, w kwestii pojazdów elektrycznych na chwilę obecną to reszta świata może się od Chińczyków naprawdę sporo nauczyć. Dobra, to podstawy mamy za sobą. Teraz jakby tu przedstawić ten sprzęt? Bo jak patrzę na to, co aktualnie jest dostępne, jestem trochę zagubiony w podporządkowaniu maszyny do konkretnych klas. Na pewno trzeba wziąć do porównania inne sprzęty. Tym sposobem jako pierwszy Super Soco model T C, czyli ten mocniejszy z silnikiem jeden przecinek pięć K W i potencjałem do trzy zero. Pojazd fabrycznie zablokowany do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę i sprzedawany u nas oczywiście jako motorower na kategorię A M lub jeśli posiadasz odpowiedni wiek na dowód osobisty. Po drugiej stronie porównania ląduje niu N G T, ten, którym niedawno jeździłem, czyli ekwiwalent pojemności sto dwadzieścia pięć, napędza go piecyk trzy kilowatogodziny z potencjałem do pięć osiem, co pozwala całkiem sprawnie rozpędzić go do prędkości osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Mniej więcej po środku ląduje dzisiejszy bohater. E-cross sprzedawany jest zarówno jako pięćdziesiątka i sto dwudziestka piątka, ale ten mój to pięćdziesiątka i tak też powinien być zblokowany, czyli jeździć do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę, jak wspomniany wcześniej Soco. Choć ja dostałem go już bez blokady, także pomykał do siedemdziesięciu ośmiu kilometrów na godzinę, więc dogoniłby bez problemu niu. Silnik też parametrami jest identyczny z niu, bo jest to trzy kilowatogodziny z potencjałem do pięć osiem, ale sprzedawany jest jako pięćdziesiątka. Trochę to dziwne i nie mam kompletnie pojęcia, jak to jest w przepisach poukładane, ale jakoś tak to działa. Aktualnie elektryczne pięćdziesiątki mają silniki zazwyczaj tysiąc dwieście do tysiąca pięciuset watów, natomiast jeden z moich pierwszych skuterów elektrycznych, Romet E V jeden, posiadał silnik trzy kilowatogodziny. Kwestia oszczędności, niższej ceny czy niższego poboru prądu, więc i dłuższych zasięgów na bateriach? Nie wiem. Wydaje mi się, że niu jest motocyklem tylko i wyłącznie dlatego, że od razu po zakupie w trybie sport rozpędza się powyżej czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. No ale dwa pozostałe tryby, jakie ma, to właśnie prędkości do dwudziestu lub czterdziestu pięciu kilometrów. Tak więc śmiem twierdzić, że i ecross, ponieważ nie odstaje przyspieszeniem i prędkościami, spokojnie mógłby jeździć z tabliczką sto dwudziestki piątki, Ale że go blokują, to nadaje się dla szerszej grupy ludzi po prostu. Choć nie tak do końca, bo jak na crossa przystało, jest cholernie wysoki. Tak, także trzeba mieć bliżej metra osiemdziesięciu wzrostu, by siedząc na nim dosięgać stopami do ziemi. Dla mnie jest to oczywiście plus. Większość elektryków to raczej małe, lekkie, bardzo kompaktowe maszyny. Nie ma też co się dziwić, przecież im mniejszy, tym lżejszy i tym lepsze zasięgi na baterii. E-cross jest elektrykiem, na którym mogę bez wstydu wygodnie zasiąść. Nie jest przesadnie wielki gabarytowo, ale wysoki po prostu. Do tego waży bez tragedii sto dziewięć kilo, czyli tyle co na przykład Junak dziewięćset jeden, Romet Z X T czy na przykład Rieju Maraton. Jak na elektrycznego crossa wydaje się być ok. Silnik i baterie są nisko zamontowane, środek ciężkości nisko położony i całość sprawia wrażenie lekkiej maszyny. Dobra, ale teraz najważniejsze. Mamy motorower z mocnym silnikiem, sprawnie napędzający się do prawie osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, konkretne nadwozie i masa około stu kilo, no i zasięg, no, niestety trzydzieści kilometrów. Próbowałem, starałem się, robiłem co mogłem, ale nie wyciągnąłem więcej. Jazda dynamiczna, ale maksymalnie stosując energooszczędne triki i nic. Co to znaczy energooszczędne triki? No mamy tutaj tradycyjne trzy tryby. Ekonomiczny, w którym bardzo delikatnie przyspiesza i rozpędza się do około czterdziestu kilometrów na godzinę. Tryb Drive, gdzie pomykał do sześćdziesięciu i sprawniej przyspieszał, oraz Sport, gdzie leci pełną mocą, osiągając swój V max. Przypuszczam, że przed odblokowaniem tryby te wyglądały inaczej i były bardzo podobne do niu, czyli do dwudziestu i do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. Trybu eko nie wykorzystywałem praktycznie ani razu. Można by powiedzieć, że przy stanie piętnastu procent baterii włączał mi się automatycznie sam. Tak po mieście używałem trybu Drive. Gdy potrzebowałem przyspieszyć, wyprzedzić czy też sprawnie włączyć się do ruchu, wtedy wchodził tryb Sport. Hamowanie starałem się robić jak najdelikatniej, co za tym idzie jak najdłużej, by odzyskać maksymalnie dużo energii. No ale no nie oszukujmy się, nie są to jakieś wielkie ilości prądu, niemniej jak w przysłowiu grosz do grosza i tak dalej. Generalnie starałem się nie cisnąć manetki do oporu, by zużycie chwilowe było możliwie najniższe, zachowując dynamikę jazdy. Śmigając po lesie, oczywiście tylko tryb sport. Fajnie dawał radę zawias, bo na dziurawych drogach maneta w opór, a zawias trzymał mnie twardo na glebie. Ogólnie fajnie się maszyna prowadzi, bardzo pewnie. Przy jeździe lekko terenowej, bo bez przesady, typowo crossowo tego wykorzystywać się po prostu nie da, no to wtedy jest luzik. Pokonuje sprawnie spore wzniesienia, w piachu ma moc, by się wygrzebać, nie ma mocy, by zarzucić tyłem natomiast, a wchodząc w zakręt poślizgiem, po hamowaniu tyłem, jest taka chwila dziury w mocy między odzyskiwaniem prądu z hamowania, a ponownym napędzaniem, która psuje trochę zabawę, no ale nie sądzę też, by wiele osób jeździło w ten sposób takim elektrykiem.
Z bajerów łącznie trzy porty U S B, gdzie dwa bardzo fajnie umieszczone są do ładowania telefonu, nawigacji i tym podobnych urządzeń. Jeden pod siedzeniem, do dziś nie wiem po co. Pod siedzeniem jest też kawałek schowka na pierdoły, zakupy, czy na przykład jak u mnie cały sprzęt nagrywający. Fajne zegary, ale beznadziejny sposób przyłączenia funkcji. Przycisk jest ukryty pod zegarami, ciężko tam dojść ręką. Beznadziejnie jest to zaprojektowane, bo trzeba przytrzymać dłużej i przeskakiwać jakoś między tymi opcjami. Niemniej w bardzo łatwy sposób można dojść do opcji wskazywania zasięgu do końca baterii, który naprawdę się nie myli i bardzo szybko reaguje na aktualne zużycie prądu. Tego brakowało mi w niu. No, to teraz po co ja to wszystko mówię i pokazuję, skoro mówiłem na początku, że nie da się go u nas kupić. No i właśnie, dostałem ten sprzęt do przetestowania, miałem wyrazić swoją opinię na jego temat i to też zrobiłem. Wam przedstawiam swoje wrażenia z kilku dni jazdy, jako taką czystą ciekawostkę, prezentację tego, co się pojawia na rynku, co przecież mówi się nam, że ma być przyszłością motoryzacji. Sam, no nie jestem do końca przekonany, że to może być przyszłość. Na tyle, co zjeździłem tych maszyn, zdecydowanie to nie jest przyszłość dla całej motoryzacji. I tutaj zrozummy się dobrze. Wszystkie maszyny, które wymieniłem w filmie, są świetne. Bardzo fajnie się tym jeździ, mimo braku warczącego silnika w ramie, naprawdę dają frajdę, zwłaszcza przy pierwszym poznawaniu. No i są to naprawdę super maszyny do konkretnych zastosowań. Teoretycznie zupełnie jak dziś. Spalinowe pięćdziesiątki i sto dwudziestki piątki to przecież maszyny miejskie. Nie muszą być szybkie, tylko małe i oszczędne. To, że potrzeby się pozmieniały i ludzie objeżdżają aktualnie sto dwudziestkami piątkami świat, nie zmienia faktu, jakie jest właściwie przeznaczenie takiego pojazdu. W tym sensie elektryczne maszyny, jako zabawki do kręcenia wkoło komina, po bułeczki do sklepu czy po prostu na codzienną walkę z miejskimi korkami, naprawdę mają sens, to zdecydowanie może być przyszłość. Z czasem poprawią się baterie, rozwinie się sieć ładowania i miejskie elektryki też zaczniemy używać do czegoś więcej. Póki co do śmigania po mieście taki super soco jest naprawdę wystarczający. Jeździ na pewno nie gorzej niż czterosuwowe pięćdziesiątki. Zasięg osiemdziesięciu kilometrów wystarczy w sumie na kilka dni jazdy. W moim przypadku, co by dojeżdżać z podwarszawskiej miejscowości do pracy w centrum, niu N G T świetne rozwiązanie. Nie odstaje osiągami od spalinowych sto dwudziestych piątek, ale ma kilka watów więcej, by na przykład spokojnie wyprzedzić na podmiejskich drogach. Ecross? No tu mam problem, ale tylko ze względu na zasięg, te trzydzieści kilometrów, jakie udało mi się osiągnąć, w cenie około piętnastu tysięcy złotych to bardzo kiepski wynik, chyba że w tej cenie dodaliby drugą baterię.
Tak jak ma to właśnie miejsce w niu. Wtedy zasięg sześćdziesięciu kilometrów przy osiągach zbliżonych do stu dwudziestu pięciu z takim gabarytem, no to brzmi lepiej. Obstawiam, że zarządzanie energią sterownika w testówce podlega jakiejś aktualizacji. Wspomniałem o tych dziurach mocy. To by też poprawiło pewnie zasięg i wtedy zaczęłaby to być sensowna maszyna. I tak wiem, piętnaście czy siedemnaście tysięcy za sto dwudziestkę piątkę elektryczną, no to bardzo dużo kasy. Ale dla jednej grupy ludzi, dla drugiej już całkiem przyzwoita cena. To wszystko zależy od punktu widzenia i potrzeb. Dlatego tak na koniec czekam na komentarze, ale proszę Was, odpuśćmy sobie dyskusję o cenach. Tak, to jest nowość i aktualnie ma być droga. A interesuje mnie co bardziej, co sądzicie o tej maszynie. Także piszcie, a ja żegnam się z Wami. Do następnego. Cześć.